Jak udostępnić klientowi usługę raporty w Rachmistrzu i Rewizorze G T? W celu udostępnienia klientowi usługi raporty uruchom podmiot rachmistrza lub rewizora G T, w którym obsługujesz księgowość swojego klienta. Kliknij w ikonę Portal dokumentów znajdującą się w górnej części okna programu w pasku narzędzi. Następnie wybierz opcję Zarządzaj usługą raporty. W oknie Zarządzanie usługą raporty zweryfikuj dane klienta. Podpowiadane są one automatycznie z danych podmiotu. Status usługi raporty widoczny jest poniżej. Na ten moment usługa jest nieudostępniona. Kliknij Udostępnij. W oknie Zaproszenie klienta do korzystania z usługi wpisz adres e-mail klienta, na który klient otrzyma zaproszenie do usługi wraz z linkiem aktywacyjnym. Teraz kliknij Wyślij zaproszenie. Wiadomość z zaproszeniem została wysłana do klienta. Status usługi zmienił się na oczekiwanie na zaakceptowanie zaproszenia przez klienta. Teraz klient musi odebrać wiadomość e-mail i zaakceptować zaproszenie. Jeśli podałeś zły adres e-mail klienta, kliknij hiperlink Zakończ udostępnianie. Następnie powtórz procedurę, podając tym razem prawidłowy adres e-mail. Na koniec kliknij Zamknij. Po zaakceptowaniu zaproszenia przez klienta zobaczysz aktywny status usługi.